Gdyby ktoś trzy lata temu powiedział, że Ousmane Dembele będzie najlepszym piłkarzem świata, prawdopodobnie zostałby wyśmiany. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Francuz znajdował się na zakręcie swojej kariery i wielu spodziewało się, że lada moment zamieni Barcelonę na jakiś klub drugiej kategorii. Tymczasem obecnie przeżywa on na pierwszy rzut oka niewytłumaczalny renesans i jest jednym z faworytów do wygrania Złotej Piłki. W dzisiejszym odcinku Piłki na Okrągło przyjrzymy się więc temu, jak Dembele niespodziewanie stał się piłkarską bestią. Żeby jednak zrozumieć, dlaczego przemiana Dembele jest aż tak wyjątkowa, wróćmy jeszcze do tego, jak wyglądał on w barwach Barcelony. W klubie z Katalonii spędził on aż sześć lat, od dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Warto pamiętać o tym, że został tam ściągnięty za aż sto trzydzieści pięć milionów euro i ciążyła na nim łatka następcy Neymara. Z tego powodu trudno powiedzieć, że Francuz podołał oczekiwaniom, choć patrząc stricte na liczby, nie było wcale aż tak źle. sto osiemdziesiąt pięć meczów, czterdzieści goli i czterdzieści jeden asyst, biorąc pod uwagę, jak często Dembele grał tylko połowy spotkań, na pewno nie będzie tragicznym wynikiem, jednak właśnie kwestia oczekiwań sprawia, że tak wielu kibiców zawiodło się na Dembele. Chociaż Francuz wygrał z Barceloną aż siedem trofeów, w tym trzy mistrzostwa Hiszpanii, to zamiast w jej barwach stawać się najlepszym piłkarzem świata, szedł w odwrotnym kierunku i stopniowo spadał z piłkarskiego topu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku mówiło się nawet o jego odejściu do Arabii Saudyjskiej czy innych egzotycznych kierunków. Jego wartość rynkowa, która trzy lata wcześniej wynosiła sto dwadzieścia milionów euro, spadła czterokrotnie i wydawało się, że liczne kontuzje, problemy z dyscypliną oraz inne kwestie nie pozwolą mu już nigdy wrócić na szczyt. Kibiców frustrowała notoryczna nieskuteczność Dembele oraz jego problemy z regularnością. Jeszcze wcześniej, kiedy wybijał się do europejskiego topu w barwach Borussii, było to niejako akceptowalne, ale z biegiem lat spodziewano się po nim więcej. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Dembele, mając dwadzieścia sześć lat, postanowił więc opuścić Katalonię i chociaż wcześniej trochę poprawił jakość swoich występów, to kibice raczej za nim nie płakali. W tamtym momencie trafiał on do P S G jako jedna z twarzy nowego projektu. Projektu, w którym centralną gwiazdą miał być niezmiennie Kylian Mbappé, ale obok niego mieli występować szybcy i zgrani ze sobą Francuzi, tacy jak właśnie Dembele, Kolo Muani czy Barcola. Ekipa z Paryża przechodziła wtedy sporą przemianę i wydawało się, że z nowym składem ma szansę powalczyć o najwyższe cele. Rzeczywiście koniec końców do wygrania Ligi Mistrzów zabrakło niewiele, bo Paryżanie odpadli dopiero w półfinale, lecz jakby nie patrzeć, sezon znów był taki sam jak poprzednie. Dla samego Dembele ta kampania nie była raczej genialnym debiutem i jeśli coś, mogła zostać uznana za co najwyżej dobrą. W czterdziestu dwóch meczach Francuz strzelił tylko sześć goli i zaliczył piętnaście asyst, ale ponownie wróciły problemy z nieskutecznością oraz ogromnym brakiem regularności. Kibice ponownie musieli zastanawiać się, która wersja Dembele wylosuje się przed danym spotkaniem. Czasami zdarzało się tak, że wyglądał on genialnie, jak za najlepszych lat, ale innym razem był cieniem samego siebie. Można było wtedy pomyśleć, że Ousmane niedługo straci miejsce w wyjściowym składzie P S G, ale mimo tego wszystko zmieniło się w sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego.
Ta kampania dla samego P S G oznaczała kontynuację przebudowy, jaka zaczęła się rok wcześniej. Miało być to już kompletne zerwanie z erą gwiazd pokroju Messiego, Neymara czy Mbappe i postawienie na kolektyw, który pod przewodnictwem Luisa Enrique miał podbijać Europę. Odejście Mbappe do Realu było punktem przełomowym w historii P S G. Wprawdzie wielu kibiców obawiało się, że Kylian będzie nie do zastąpienia, jednak jak się okazało, P S G nie tylko spisuje się lepiej bez niego, ale nawet sam Dembele wszedł w jego buty i to z niebywałą skutecznością. Podczas kiedy Mbappe miał całkiem spore problemy z aklimatyzacją na początku swojej przygody w Realu, Dembele na Parc des Princes przejął jego rolę. Francuz nie tylko notuje świetne indywidualne statystyki, ale prowadzi też P S G do historycznych osiągnięć. Podczas kiedy z Kylianem na pokładzie przygoda Paryżan w Lidze Mistrzów zawsze kończyła się średnio, w tym sezonie drużyna Enrique wydaje się być historycznie blisko tego wielkiego trofeum. W pierwszej części fazy półfinałowej pokonała Arsenal jeden do zera, a oczywiście autorem bramki w tym meczu był nie kto inny jak Ousmane Dembele. Jego liczby z tego sezonu wręcz powalają na kolana, szczególnie jeśli zestawimy je z poprzednimi latami jego kariery. W samej lidze strzelił on dwadzieścia jeden goli i zaliczył osiem asyst, a to wszystko rozgrywając niecałe tysiąc siedemset minut. Do tego dochodzą też trzy bramki i asysta w Pucharze Francji, decydujący gol na wagę triumfu w Superpucharze Francji oraz osiem goli i trzy asysty w Lidze Mistrzów, w tym te z najważniejszych spotkań. Te osiągnięcia wyglądają jeszcze lepiej, gdy weźmiemy pod uwagę, że wcześniej najlepszym sezonem Dembele, jeśli chodzi o strzelone gole, była kampania piętnaście szesnaście, kiedy trafił do siatki dwanaście razy. Dziś goli ma trzydzieści trzy, a asyst dwanaście, a pamiętajmy, że do końca sezonu zostało jeszcze kilka spotkań, więc może wyśrubować on swoje statystyki. Taka forma naturalnie prowadzi też do dywagacji pokroju stawiania go w roli faworyta do wygrania złotej piłki i wobec tego myślę, że warto się zastanowić, dlaczego Francuz zaliczył tak gigantyczny progres. Przede wszystkim warto tutaj rzucić okiem na kwestię rewolucji w P S G oraz odejście Mbappe. Chodzi tu zarówno o tą mentalną rolę lidera, jak i pozycję najbardziej wysuniętego do przodu piłkarza na boisku. Dembele przejął bowiem odpowiedzialność za drużynę zarówno jako jej najlepszy piłkarz, jak i ten grający najwyżej z przodu. W tej kampanii występuje on głównie jako środkowy napastnik, co wcześniej zdarzało mu się dosyć rzadko, ale jak się okazało, było chyba marnowaniem jego gigantycznego potencjału na tej pozycji. Pierwszym sygnałem tego, że Francuz może poradzić sobie całkiem dobrze w tej roli, był już poprzedni sezon, kiedy to Enrique sporadycznie wystawiał go w roli napastnika, jednak nikt nie mógł się spodziewać, że będzie aż tak dobrze. W poprzednim sezonie Mbappe był liderem P S G w ofensywie. To właśnie do niego trafiała większość piłek. To on oddawał zdecydowanie najwięcej strzałów, a tym samym nawet jeśli grał dobrze, to poniekąd ograniczał kolegów z drużyny. Obecność na boisku dwóch tak dobrych piłkarzy jak on oraz Dembele naturalnie nie przynosiła najlepszych efektów. Dziś jednak to na tym drugim opiera się atak Paryżan, chociaż w przeciwieństwie do tego, jak wyglądało to rok temu, nie jest to już drużyna, która bazuje tylko na jednym zawodniku.
P S G potrafi bowiem wygrywać mecze nie tylko dzięki geniuszowi Dembele, ale również dzięki temu, jak dobrze współpracuje on oraz reszta kolegów z drużyny. Nieważne, czy Paryżanie wygrają ostatecznie Ligę Mistrzów, czy jednak nie, już teraz możemy powiedzieć, że Luis Enrique sprostał swojemu zadaniu. Z kolei Dembele w rozgrywkach Champions League był zdecydowanie decydującym graczem Paryżan. Swoją pierwszą bramkę strzelił tam z Manchesterem City. Później trzykrotnie strzelił Stuttgartowi w meczu wygranym cztery jeden, strzelił dwukrotnie z Brestem, a następnie rozpoczął świetne granie w fazie pucharowej. W dwumeczu z Liverpoolem strzelił gola na wagę awansu, później dwukrotnie asystował w starciu z Aston Villą, a teraz, tak jak powiedzieliśmy, strzelił bramkę w otwierającym dwumeczową rywalizację spotkaniu z Arsenalem. To, co również imponuje w nim tak bardzo, to niezwykła skuteczność, z której wcześniej, delikatnie mówiąc, Francuz nie słynął. Dzisiaj jego celność strzałów uległa bardzo dużej poprawie i nie inaczej jest także z kolejnym aspektem, który wcześniej był jego wielkim problemem, czyli zdrowie. Karierę Dembele przez ostatnie lata niszczyły kontuzje, jednak teraz w barwach P S G w tym sezonie nie ma on z nimi praktycznie żadnych problemów. W tym sezonie nie opuścił on żadnych spotkań z uwagi na problemy zdrowotne i jest w idealnej formie fizycznej. Warto podkreślić, że Enrique nie daje mu grać cały czas, tylko korzysta z niego bardzo odpowiedzialnie. W ligowych meczach z łatwiejszymi przeciwnikami Dembele nie gra całych spotkań, co być może z jednej strony sprawia, że nie ma tyle okazji na strzelanie goli, ale z drugiej zostawia go w pełni sił na najważniejsze mecze, a zresztą o bramki i tak nie muszą się oni martwić. W tej kampanii, kiedy Francuz ma rozstrzygnąć o losach meczów, po prostu to robi. Wydaje się, że jest na najlepszej drodze do poprowadzenia P S G do naprawdę wielkich rzeczy. Warto również podkreślić, że w przeciwieństwie do jego pobytu w Barcelonie, tutaj, czyli we Francji, potrafi on doskonale współpracować z resztą drużyny. W Katalonii Dembele często nie mógł zgrać się z kolegami i niezbyt mu to wychodziło, jednak w Paryżu jego forma z Barcolą, Doué czy Kvaratskheilą jest naprawdę niesamowita. Paryżanie posiadają więc dzisiaj bardzo dobrą ekipę, która w końcu po tylu latach zmagań wygląda jak drużyna. Oczywiście są tutaj wiodące postacie, ale mimo tego nie możemy tu mówić o gwiazdach, które przysłaniają blask kolektywowi. W tym miejscu warto zatem zastanowić się, czy złota piłka naprawdę ma szansę trafić w ręce Dembele? Oczywiście istotna w tej kwestii okaże się Liga Mistrzów lub jej brak, ponieważ na południowy zachód od Francji w Hiszpanii brylują tacy piłkarze jak Rafinha, Lewandowski czy Yamal. Jeśli chodzi o rozgrywki Ligi Francuskiej, Dembele z pewnością zostanie w nich królem strzelców oraz zgarnie krajowe mistrzostwo, co P S G zagwarantowało sobie wiele kolejek przed końcem. Do tego dochodzi też Superpuchar Francji oraz prawdopodobnie Puchar Francji, ale jak wiemy, w P S G te trofea nie znaczą zbyt wiele, bo są one oczywistością i liczy się tylko Champions League.
Bardzo dużo będzie zależeć od występu w drugiej części meczu z Arsenalem oraz potencjalnym finale. Tam Dembele musiałby zagrać przynajmniej tak, jak regularnie gra w tym sezonie, a wtedy myślę, że co do złotej piłki nie byłoby wiele wątpliwości. Na ten moment głównymi faworytami wydają się być on oraz Rafinha, ale tego, co dokładnie się wydarzy, dowiemy się w ciągu najbliższych kilku tygodni. W tym miejscu dajcie znać, co myślicie o tak niespodziewanym progresie Dembele, a jeśli chcielibyście posłuchać o tym, jak N'Golo Kante dotarł na piłkarski szczyt, polecam obejrzeć ten film, który właśnie wyświetla się na waszym ekranie. Jak zwykle zachęcam też do subskrypcji kanału oraz jego wspierania i do zobaczenia już niebawem w Piłce na okrągło.